Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na filmie kolejna prezentacja kompletnej kolekcji, tym razem karty metalowe z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące osiemnaście. Jak pamiętacie, niedawno trafiłem dwie brakujące ostatnie karty i dzisiaj mam możliwość zaprezentowania Wam całej kolekcji. Tak więc zaczynamy. Mamy tutaj zespół dodany do kolekcji Olympiakos, gdyż kolekcja wyszła w Grecji. W każdym zespole będzie logo najpierw, a później jedenastu zawodników. Jeżeli chodzi o Olympiakos, to mamy takich: Capino, Diogo Figueroas, Retsos, Botia, Andre Martins, Marin, Mantatis, Fortunis, Ansarifard, Seba i Elio Nusi. Następnie zespół Boca: Sara, Vergini, Peruzzi, Fabra, Jara, Gago, Barrios, Zuqui, Perez, Benedetto i Bou. Kolejne dwa zespoły. Palmeiras, Pras, Edu Dracena, Juninho, Fabiano, Michel Bastos, Alejandro Guerra, Thiago Santos, Felipe Melo, Roger Guedes, Miguel Borja i Keno. Atletico Nacional, Armani, Henriquez, Aguilar, Bocanegra, Quinones, Macnelly Torres, Arias, Nieto, Gustavo Torres, Ruiz i Moreno. Zespół Manchester United: De Gea, Bailey, Jones, Blind, Valencia, Pogba, Mkhitaryan, Fellaini, Mata, Herrera i Rashford. Zespół Atletico: Oblak, Savic, Godin, Juan Fran, Felipe Luis, Koke, Saul, Gabi, Correa, Griezmann i Gameiro.
Barcelona. Ter Stegen, Jordi Alba, Umtiti, Piqué, Busquets, Iniesta, Rakitic, Suarez, Messi, Neymar i Alcacer. Real. Navas, Carvajal, Ramos, Varane, Marcelo, Modric, Kroos, Isco, Ronaldo, Bale i Benzema. Paris Saint-Germain. Trapp, Kimpembe, Thiago Silva, Kurzawa, Marquinhos, Verratti, Lucas, Rabiot, Draxler, Ben Arfa i Cavani. Bayern. Neuer, Hummels, Alaba, Kimmich, Thiago, Martinez, Vidal, Sanchez, Lewandowski, Müller i Coman. Borussia Dortmund. Burki, Guerreiro, Papastopoulos, Piszczek, Schmelzer, Kagawa, Castro, Weigl, Schürrle, Dembele i Aubameyang. Ferencvaros, Holcher, Batik, Botka, De Almeida, Gorriaran, Byle, Gera, Hajnal, Moutari, Varga i Lovrencic. Zespoły z Włoch: Buffon, Benatia, Barzagli, Chiellini, Rugani, Pjanic, Khedira, Marchisio, Higuain, Mandzukic i Dybala. Roma: Alisson, Juan Jesus, Bruno Perez, Fazio, Manolas, De Rossi, Nainggolan, Strootman, Perotti, Dzeko i El Shaarawy. Dalej mamy klub Ameryka. Marchesín, Samudio, Valdez, Paul Aguilar. Tutaj jest ponownie Aguilar, ale Pablo.
Rosell, Da Silva, Ibarra, Romero, Peralta i Quintero. Zespół Feyenoordu: Jones, Vermeer, Van der Heyden, Botteghin, Nelom, Nieuwkoop, El Ahmadi, Vilhena, Toornstra, Jorgensen i Kramer. Zespół Legii: Malarz, Jędrzejczyk, Broś, Dąbrowski, Jodłowiec, Hloušek, Hamalainen, Kopczyński, Moulin, Niezgoda i Kucharczyk. Benfica: Julio Cesar, Eliseu, Almeida, Luizao, Fejsa, Rafa Silva, Pizzi, Salvio, Jimenez, Mitroglou i Cervi. Zespół Spartaka Moskwa: Rebrow, Bocchetti, Kutepow, Taszci, Eszenko, Samedow, Melgarejo, Fernando, Popow, Ze Luis i Luis Adriano. Teraz przechodzimy do reprezentacji. Mamy tutaj Argentynę. Romero, Funes Mori, Otamendi, Rojo, Biglia, Gaitan, Di Maria, Aguero, Messi, Dybala i Higuain. Pozostałe trzy zespoły. Kamerun, Ondoa, Teikeu, Nkulu, Ngadeu Ngadjei, Dium, Mandjeck, Siani, Zua, Mukanjo, Bassogog i Abubakar. Anglia: Hart, Cahill, Dyer, Walker, Henderson, Lallana, Ali, Rashford, Vardy, Sterling i Sturridge. I ostatni zespół, Niemcy: Ter Stegen, Hector, Mustafi, Rudiger, Can, Kimmich, Rudy, Draxler, Goretzka, Stindl i Werner. No i na samym końcu dwie karty limitowane, jakie wyszły, czyli Cristiano Ronaldo i Messi. Tak to, moi kochani, wygląda w całej okazałości. Muszę oczywiście włożyć do środka jeszcze wkładkę z przodu. Nie chciałem jej poniszczyć. Tak więc, moi kochani, kolekcja zebrana. Piszcie oczywiście w komentarzu, jak to wygląda u Was. Jeżeli filmik Wam się podobał, to łapki w górę. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.